Dobra. Zalagowała mnie, Boże! No szok i niedowierzanie wam powiem. Jeszcze sześćset fejmu do levela. Widzimy jedno. Jezus Maria. czterdzieści pieniążków. To była. Witam drugi raz, witam. Dobra, ale ja bym chciał się dowiedzieć, przepraszam, gdzie jest reszta osób iks de. No bo ja wiem, że powiadomienia nie przychodzą wam, ale... Ale no tak, no nie fajnie. I kropeczkę. Kropeczkę napisała kiedy. A skąd? A co, co ta Karolina tutaj robiła wczoraj? Kiedy ona... Kiedy czy ja to o czymś nie wiem. No nie zadzwoniła do mnie, no powinien cię... No żartuję. Dobra. Mm, dobrze. Witam ciebie i... i tak. I chcę y, nagrywać live'a w spokoju. Mogę? Proszę. Mogę? Czy nie? No pewnie nie, no bo y, w spokoju live'a nagrać, nie? Po co? Po co w ogóle? Po co nagrywać? Po co? Po co? Dlaczego niby? No co, co, po co? Po co Hubert ma nagrywać live'a? Już. Zaczynamy. Po raz trzydziesty live'a. Oczywiście e, bardzo ładny ten look. Bardzo mi się podoba. Dobrze. Jezu, gdzie ja mam się promować? Przepraszam bardzo, jak nie na M S P. Na Minecrafta i napiszę, że mam live'a. Na pewno każdy wejdzie tam na mnie. Tak, bardzo na pewno po prostu każdy będzie chciał. A, prze-, a przepraszam, co ona sobie ze sobą zrobiła? Aha. Zastanawiam się, co ona ze sobą zrobiła, ale okej. Wiem, że to jest bardzo normalne. Że, że to bardzo normalne. To jest bardzo normalne. Bardzo. Biografia.
Nie oglądam telewizji. Jest A Irko. Pracować w sklepie. Co, Karolina? Czy to już nie wiem? Mi nie powiedziała, że zrobiła tobie znowu. Chciałem się domyślać teraz, no. A. Dziękuję. Dziękuję. Zbieramy na wy... na Awasta, żeby mi laptop nie lagował, więc mamy trzynasty poziom. Bardzo dziękuję, żono. Anna. Dziękuję. Czy uda nam się kupić wypa? Albo zastanawiam się, czy kupić wypa, czy pakiet. Czy, czy jak, ale ja jeszcze nawet nie wbiłem dziesięć. Po co mam kupić cokolwiek? Coś, ktoś mi coś tam pisze? Dobrze. Dwie osoby. Ciekawe kto. I ciekawe... Widzę jedną łapkę. Czemu ja klikam cały czas tu? Jezus. <laughs> Boże. Za dużo rzeczy na tym koncie, wam powiem szczerze. Trzy osoby. No bardzo ciekawe. Bardzo. Bardzo. Ciekawe, kim jest ta trzecia rozkazująca osoba. Ale ja się dowiem. Ja się dowiem. No moje wróżki. Z tysiąca Boże, dziewiętnastego roku. I przepraszam bardzo. E, <clears throat> to trzy osoby, tak? Tak, to czemu nikt nic nie pisze? Hmm, hmm, hmm. Hmm. Czemu nikt nic nie pisze? Hmm, hmm, hmm. Taka moje, takie moje pytanie. Ja będę musiał tysiąc live'ów robić, żeby mieć ludność. Czekamy.